Witam serdecznie widzów mojego kanału na YouTubie. Witam serdecznie. Odpowiadając na różne pytania, zagadnienia i tak dalej, tak jak obiecałem wcześniej, że będą odcinki właśnie z ujeżdżenia, jak ujeżdżać konia, jak pracować z siodła, jak go uelastycznić i jak z koniem współpracować, komunikować się tak, żeby koń był bezpieczny i współpracując w jakiejś harmonii. Więc wybrałem taką pierwszą pozycję do tego, żeby pokazać, jak otwierać i zamykać bramkę lewą, prawą ręką, przodem, tyłem i tak dalej. Z tego względu, że to jest jakieś takie wyzwanie dla konia, dla niektórych i fajnie od czegoś zacząć, że czegoś nie potrafię, więc będę próbował to zrobić, żeby koń był bardziej komunikatywny i odbierał nasze komunikację, czy jeżeli chodzi o wodze, o dosiad, o łydkę, udo, ostrogi i tak dalej, żeby to wszystko jak najbardziej płynnie pokazywać, czy wykonać to ćwiczenie. Jak zrobimy tę bramkę, za chwilę, którą pokażę, jak otwierać można, więc później przejdziemy do ćwiczenia, które pomaga, żeby właśnie wprowadzić siebie i konia w taką sferę harmonii komunikacyjnej. Więc tu mamy bramkę i tak jak mówiłem, że już wiele konkurencji różnych wprowadzają właśnie to zadanie, żeby otwierać i zamykać bramkę. Tu otwieram bramkę prawą ręką, lewą ręką trzymam wodze, skręcam konia, tutaj przesuwam zad, teraz proszę go o przesunięcie się do tyłu, trochę w bok i tu zaczepiam z powrotem. Tak? I to jest taki manewr. Niby się wydaje, że to jest tak łatwe, prosto wszystko wychodzi, ale ogólnie tu jest tyle dużo wykonywanych czynności, że tak jakbyśmy wsiedli pierwszy raz w samochód, nie, i teraz sprzęgło, zapalanie światła i coś tam, coś tam, pełno tych zagadnień jest. No i trzeba to wszystko jakoś ogarnąć. Bo na początku może to wydawać się trudne, ale po paru jazdach, kilometrach czy ćwiczeniach, tak jak teraz tutaj z koniem, się okazuje, że te zagadnienia są po prostu, no, łatwe. Ale tu mamy nie mechanicznego konia, tylko żywego. No i on może po prostu, że tak powiem, różne rzeczy na niego wpłynąć mogą, które spowodują, że nie wykona tego ćwiczenia i tak dalej. I jak to skorektować? Bo najważniejsze jest to, że w ogóle dużo jeźdźców jest na świecie, nie? Małych, dużych, dobrych, złych i tak dalej, ale jeźdźców jest ogromna ilość. Tylko wśród tej grupy jeźdźców jest niewielka ilość grupa taka jeźdźców, które potrafi korektować konie. A to jest właśnie najważniejsze, żeby ta cała harmonia, szacunek, współpraca z koniem polegała na tym, że jeżeli coś źle robimy, źle współpracujemy, to żeby to korektować. Jeżeli źle błąd popełni koń, to nie znaczy, że to jest źle coś. No okej, no każdy może popełnić błąd, tylko my jako jeźdźcy powinniśmy Potrafić skorektować tego konia, tak żebyśmy na przyszłość, na następny raz taka sytuacja jak nastąpi, żeby on wiedział, jak się zachować i żebyśmy się nie denerwowali, przeżywali, a już najgorszą oceną jeźdźca, jak jest, powie, co za durny koń, nie? No to już wtedy wiadomo, że strzela sobie w kolano, bo nie ma durnych koni, tylko po prostu nienauczonych, a to wszystko spada na odpowiedzialność właściciela lub jeźdźca. Dobra, wracając tutaj do bramki, otwarliśmy bramkę, że tak powiem, przodem, lewą ręką, prawą ręką. Teraz spróbujemy, że tak powiem, wejść w drugą fazę, czyli postaram się tutaj najechać na bramkę i wjechać bramkę tyłem. No to jest taka niby czynność ranczerska, nie? Zamykanie, włączanie, zamykanie i czy otwieranie bramki i tak dalej. Ale mówię, że rancherskie zajęcie, ale się okazuje, że tak jak powiedziałem, że to jest taki jakby dla nas lekki egzamin właśnie, na jakim poziomie mamy współpracę z tym koniem. I tak jak powiedziałem wcześniej, wiele razy już też pokazywałem, że między innymi ćwiczeniem takim, żeby współpracować i wykonać dobrze to ćwiczenie, czy płynnie, <clears throat> to między innymi, żebyśmy mieli tutaj bardzo dobry balans, to wiadomo, podstawa, nie? Nie możesz się kręcić przy takich rzeczach, chociaż uważam, że jak jest ćwiczenie na przykład batem, nie? Czy stickiem, że machamy i koń jest odczulony, on się nie rusza, jest ok, alright, ale właśnie przy współpracy ze stickiem jest taka niewidzialna granica, gdzie ten stick nie reaguje koń na sticka, bo on wie, że czuje się bezpiecznie i tak dalej, a ten sam stick każe mu na przykład w lewo biec, w prawo biec. Jest taka niewidzialna granica, że on wie, kiedy ma akceptować to, a kiedy szanować, nie? Ten stick na przykład. Tak samo tutaj, że on wie, kiedy ma szanować, kiedy ja się kręcę, bo mnie plecy swędzą, a kiedy po prostu ten balans każe mu na przykład się ruszyć, nie? <clears throat> Także to dzięki współpracy z koniem jest to możliwe i jest to przyjemne do zrobienia. Mam tutaj słuchaczy, nie wiem, czy ta kamera widzi akurat, ale całe stado koni przyszło. Lubię ją, jak ja prowadzę wykład. Więc żeby między innymi to ćwiczenie z bramką wykonać, to są takie mniejsze podćwiczenia, które pozwalają jakoś tam nawiązać tą współpracę. Jeden z zadań to takich jest, że to zginanie szyi na komendę, ale tylko szyi, jest w jedną stronę, w drugą stronę. Tu akurat jest już, tak powiem, wyrobiona współpraca, bo koń praktycznie słyszy tutaj szelest ocierającej się dłoni po wodzy i on wie, że zaraz będzie komenda. Życzę Ci takiego, że po prostu takiej współpracy, że on po prostu już rozkminia, wie, o co chodzi. Ale na początku oczywiście nie było to łatwe, bo ja skręcałem konia i on się obracał cały i tak dalej, ale konsekwencja, praca, ćwiczenia w różnych warunkach, w różnych sytuacjach pozwala na to, że później mamy giętkiego, elastycznego konia, co wpływa na to, że właśnie ta komunikacja, że połączymy wodze, nogi, ciężar nasz ciała, <clears throat> pozwala nam płynnie otwierać, zamykać bramkę na przykład, ale tych zadań może być i wiele innych, ale co też odzwierciedla to na kulturę jazdy, tak? Bo my się nie musimy szarpać, tam miotać z tym koniem, tylko po prostu płynnie podążać za ciałem konia, jakby można rzec, nie? No, między innymi to jest takie wprowadzające ćwiczenie, poćwicz sobie w domu to na koniu w różnych sytuacjach, po parę minut, po parę sesji takich. I następne ćwiczenie, co już pokazywałem na TikToku, Good Boy. Mi się podobał ten film, więc teraz specjalnie robię materiał na YouTube, żeby zrobić takie ćwiczenie sobie w domu. Poćwiczyć tutaj właśnie przede wszystkim balans, odsadzanie mówię, odkładanie, czekaj, tylko muszę przesunąć, żebyśmy mieli ten tor. Nie widzę. Chyba ok. Czekaj, odjadę, zobaczę, najwyżej później już raz ustawię. Więc następnym takim ćwiczeniem to jest... Dobra, już widzę, wiem, o co chodzi. No koniec, musisz szyję wziąć. Ok. Następnym takim ćwiczeniem to jest niby proste ćwiczenie, ale trochę wymagające od jeźdźca i od konia. To jest robienie koła w takim wyznaczniku. Ten wyznacznik to jest, załóżmy, ta beczka, nie? I staramy się ustabilizować konia tak, żeby on sobie równo koło wykonywał w koło tej beczki. Ja ustalam jakieś 1,5 metra. I tak sobie zrób w domu, z koniem swoim. Siądź na niego, uspokój go, zrównoważ troszeczkę i niech się kręci w tym kółku. I teraz siedzisz prosto na koniu, to jest ważne, żebyś widział, siedząc prosto, widział jego lewe oko, bo jadę w lewą stronę. I w tym ustawieniu staram się przesunąć konia na zewnątrz koła, kroczek po kroczku, tak żeby objechać ten drugi znacznik, czyli ten pachołek. I robimy takie duże koło, jak żeśmy już zrobili poza znacznik. Tak, tu w parasolkę zahaczyliśmy. To teraz, jak już wykonaliśmy tak dokładnie te koło, staramy się wprowadzić konia z powrotem na pierwotne koło mniejsze, ale nie szarpiąc go, nie skręcając go wodzą, tylko z takim ustawieniem, tak jak pociąg jedzie po szynach, to tak ma wjechać w te małe koło. Tak jak teraz żeśmy to zrobili. Pokażę to bliżej. Chodzi o to, że jak jedziemy w kole, odciągamy tutaj, jechaliśmy w lewo, żeby zmniejszyć koło, to ta wodza leżała na prawym i tutaj ostroga z prawej strony i koń wchodził sobie do środka jakby, tak? Wyjeżdżając, trzymamy konia też w takim ustawieniu, ale odwrotnie, bo wtedy lewa wodza jakby wypycha go i moja lewa noga też go wypycha, nie?
I tu mamy wstęp do różnych innych ćwiczeń, do chody boczną, chyba że to ćwiczyłeś z ziemi, to już masz załatwione, bo on wtedy już wie, tak? Tak samo jest w drugą stronę. Odchylasz go, odpychasz go i zaraz zrobimy to kółko w drugą stronę, żeby też było widać i wiadomo, o co chodzi. Też wjeżdżamy sobie w koło. 1,5 metra od znacznika, czyli od beczki. Trochę koń, żeby się tak wyrównał, zrelaksował. Ja patrzę, no i widzę jego prawe oko i teraz zaczynam powiększać kroczek po kroczku. Większe koło, większe koło, większe koło. Teraz zrobimy aż większe za tą parasolkę. Tak wysuwam ręce do przodu, żeby było widać, że nie ingeruję tutaj za bardzo w tego konia, żeby po prostu czuł jakiś taki komfort. I teraz wjeżdżamy sobie powolutku. O, tu już jesteśmy przed parasolką. Taką serpentynką wjeżdżamy w te małe koło. Na początku żeśmy pierwotne koło wykonywali. I już mamy te małe koło. I to ćwiczenie proszę wykonywać sobie kilka razy dziennie, na rozgrzewkę, po rozgrzewkę, po trasie, przed trasą, jak chcesz. Chodzi o to, żeby to wykonywać nie za dużo, ale na pewno nie za rzadko. Ten wyznacznik, ćwiczenie, które teraz żeśmy wykonywali, to jest tylko gra wstępna do różnych innych zagadnień dla jeźdźca, który chce, żeby raz, żeby kulturalnie jeździć, a dwa, żeby ta jazda na koniu i dla konia, i dla jeźdźca była zdrowa. Bo wszystkie krzywizny jakieś, nie, zły balans, zły dosiad, złe jakieś nawyki, złe trzymanie wędzidła w rozciągnięciu konia, za bardzo zganażowane, to wszystko później z czasem źle wpływa na zdrowie i na komunikację, bo jeżeli coś jest niewygodne i sprawia później po jakimś czasie ból, to niestety, ale koń się będzie buntował, potwierdza i nie będzie chciał tego robić, nie? Także oczywiście zachęcam do zadawania pytań, czy Wam podoba się taki, że tak powiem, odcinek pokazujący, jak właśnie można ćwiczyć sobie, uelastycznić i ułatwić sobie pracę z koniem. Zadawajcie pytania i też piszcie, co byście chcieli poruszyć, jakie tematy chcielibyście poruszyć na tym moim kanale. Tym bardziej, że ci, co mnie znają, to znają, że ja jestem bardzo otwarty człowiek i czym trudniejsze zagadnienia, rzeczy, to dla mnie jest dobrym, że tak powiem, wyzwaniem, a wtedy chętnie pracuję, jak czegoś nie wiem, nie znam, to ja się bardzo mocno angażuję, żeby po prostu wiedzieć, czego nie wiem, po to, żeby innym później się to przekazać i żeby im było też lżej. <clears throat> Także zachęcam do subskrybowania, do lajkowania i do komentowania. Także dziękuję bardzo, że oglądałeś, że jesteś na moim kanale i do zobaczenia jak najszybciej. Hejka!